Siemaneczko, z tej strony Kacpi, filmuję kolejny odcinek na kanał, wbija z ciężkiej orki John Deere'a. Tutaj, jak widzicie, za chwilę tam podejdziemy. Pług czteroskibowy. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj przejdziemy. Zobaczcie, jak to pięknie idzie. Jakie tutaj wszystko. Taki dzisiaj odcinek, bo dawno nie nagrywałem. Będzie on też krótki. Ładnie idzie. No, także więc to by było na tyle, taki krótki odcineczek. Cześć, do następnego odcinka. Subskrybujcie mnie.